Planowana, to może skierujcie uwagę właśnie na tą inwestycję, żeby dokończyć ją w ciągu tam dwóch czy trzech lat, a nie przenosić właśnie środki z grubszych inwestycji na jakieś drobniejsze, co było już wcześniej powiedziane. Zastanówcie się nad tym Państwo, czy wymyślać jakieś y, następne zadania, które mogą troszeczkę może poczekać, a skierować te środki na tą właśnie główną drogę, bo to jest główna droga, tak? Znaczy nie główna w sensie krajowa, ale dla nas, dla gminy to jest główna droga.
Ja tu, ja tu chcę się odnieść do Pani wypowiedzi. O tym samym mówiłam na ostatniej sesji, że nie zaczynajmy nowych zadań, jeżeli nie mamy pokończonych tych. Przecież dokładnie Państwo pamiętacie to. Bo zacznijmy dziesięć inwestycji i żadna nie będzie skończona.
Proszę Pani
Ale czy my możemy mówić o jakichkolwiek inwestycjach, jeżeli nie wiemy, czy Państwo macie ochotę wziąć obligacje? Czy my możemy mówić o inwestycjach bez objęcia tematu obligacji? Możemy?
Możemy mówić.
Czy my mamy na to pieniądze bez tych obligacji na te inwestycje, o których dzisiaj mówimy? Proszę powiedzieć, proszę, proszę Państwa, chwileczkę.
Mamy rozmawiać, mamy
Tutaj Pani zadała jedno bardzo dobre pytanie jakiś czas temu. Może Pan już to zapomnieć, bo to już poszedł jakiś czas temu. Jakie są przesłanki Państwa, jakie są Państwa obliczenia na to, żeby nie wierzyć Pani skarbnik w to, że te obligacje zostaną spłacone? Po Waszym doświadczeniu, jeśli chodzi o kredyty wcześniej wzięte, jakie macie Państwo przesłanki i obliczenia Wasze, że te obligacje się nie sprawdzą? I Pani skarbnik ma, myli się. Proszę to powiedzieć.
Pani nie namawia do złego.
Dlaczego Pan uważa, że ja namawiam do złego?
Uważam, ja tak uważam.
Proszę powiedzieć. Czyli proszę Państwa, najpierw rozpocznijmy temat o tym, czy my mamy czym te inwestycje robić. Proszę Państwa.
No ale ja nie ma tych inwestycji, Pani.
Ale proszę Pana,
Mamy budżet.
Czy Pan wójt powiedział przed momentem, czy ja się myliłam, że być może będzie aneks do pocztowej? Jeśli to jest ale dobrze, proszę Państwa, to jest nawet bardzo dobry pomysł. Ja też jestem za tym, że jeśli ta pocztowa jest tutaj dzisiaj i, i Pan wójt wie, że jest to potrzebna inwestycja, być może ten aneks będzie wprowadzony, żeby nie rozdrabniać tak ważnej inwestycji, bo mnie przekonuje przede wszystkim bezpieczeństwo ludzi w tym momencie. Jeden mostek, gdzie przejeżdżacie na miasto, to jest dramat.
A wcześniej pani to nie przejmowało. Wcześniej pani mówiła co innego.
Tak.
Panie sołtysie, to pan jest tam mieszkańcem, to pana to nie przejmowało być może wcześniej, wie pan?
Przejmowało, proszę
Nie, panie sołtysie.
Ale proszę nie mówić jedno do drugiego.
Ja pana informuję. Pana dzisiaj to pana dzisiaj to przejmuje, to są państwo.
Proszę, pan radny Kępczyński. Dziękujemy pani.
Państwo
Proszę, pan radny Kępczyński.
Czy są pieniądze?
Pan radny Kępczyński jest przy głosie.
Są za obligacjami, bo wtedy nie nie Pana radnego.
Tak.